Siemanko, witajcie ponownie na kanale Perfumaniac. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję Wam 10 według mnie najlepszych perfum dla mężczyzn na lato 2024, na ciepło, a nawet wręcz upalne dni. Także tradycyjnie 3, 2, 1, zaczynamy! Mimo tego, że pogoda za oknami dzisiaj jest taka małoletnia, to kalendarzowe lato zbliża się wielkimi krokami. Parę dni temu przez dłuższy czas również iście letnie temperatury dawały nam o sobie znać, dawały nam się we znaki. I w takie dni moim zdaniem warto uderzyć w te troszeczkę lżejsze, bardziej świeże perfumy. I dzisiaj przedstawię Wam dziesiątkę perfum na tegoroczne lato, które będą wybrzmiewały naprawdę fantastycznie, które naprawdę bardzo dobrze sprawdzą się w tą porę roku. Zeszłoroczny filmik również uważam za jak najbardziej aktualny, natomiast na ten rok chciałem zaprezentować Wam trochę inne propozycje, żeby nie było nudno, chociaż jedna z zeszłorocznych propozycji również w dzisiejszym filmie się powtórzy, także oglądajcie do samego końca i być może coś fajnego na lato dla siebie również znajdziecie. Dziesiątka ta będzie miała charakter takiego osobistego rankingu, ale liczbami tutaj, miejscówkami na różnych pozycjach się nie sugerujcie. To są takie moje osobiste wrażenia, doznania, a każdy może te perfumy interpretować na własny sposób. Także polecam oczywiście, tak jak zawsze, przetestować i przekonać się na własnej skórze, które z nich będą dla Was najlepsze, najbardziej przystępne. I pod numerem 10 od tego dzisiaj zaczynamy. Mamy perfumy, które są tegoroczną premierą. Są to perfumy Jean-Paul Gaultier Le Beau Paradise Garden. Ja jestem ogólnie wielkim fanem serii Le Beau, ponieważ przewodnią nutą w tych perfumach jest nuta kokosa, a ja kokosowe smaki i zapachy bardzo sobie cenię, bardzo je lubię. I w najnowszym flankerze zatytułowanym Paradise Garden kokosa również nie mogło zabraknąć, chociaż jest on tutaj podany w troszeczkę inny sposób niż w poprzednich flankerach, w poprzednich wersjach, niż w klasyku EDT, jak i również w wersji Le Parfum. Oczywiście cała seria Le Beau ma w sobie ten taki charakterystyczny przewodni vibe, jednak tutaj jest troszkę inaczej. Tutaj nuta kokosa podana jest w towarzystwie sporej dozy nut zielonych, w towarzystwie również nut wodnych, morskich, takich solonych, bym powiedział. Mamy tutaj taką słoną nutę morskiej wody, jest to taki motyw poniekąd mineralny. W sumie mnie to nie dziwi, ponieważ twórcą kompozycji jest jeden z moich ulubionych perfumiarzy Quentin Bisch i on słynie właśnie z takich mineralnych kompozycji. Tej mineralności może nie ma tutaj jakoś bardzo dużo, ale na pewno jest wyczuwalna moim zdaniem pod postacią takiej właśnie słonej morskiej wody. Oprócz tego mamy właśnie sporo nut zielonych, mamy również obecną miętę, która może nie jest na pierwszym planie mocno wyczuwalna, ale gdzieś tam w tle leciutko sobie wybrzmiewa. Jest to fajna kompozycja na ciepłe, nawet gorące, upalne dni. Parametrowo wypada całkiem przyzwoicie, około 9-godzinna trwałość, projekcja na poziomie dosyć dobrym przez pierwsze 2-3 godziny. Zapach jest, myślę, że dość dalekosiężny, potem już skraca dystans, jednak cały czas jest bardzo dobrze wyczuwalny z takich trochę bliższych odległości. Bardzo fajna premiera. Ja akurat tych perfum nie potrzebuję, ponieważ mam klasyczne Le Beau, mam również Le Beau Le Parfum, jednak tym, którzy nie mają żadnego Le Beau w swojej kolekcji, a lubicie nuty kokosowe, lubicie również nuty zieleni, lubicie taki słony morski motyw, te perfumy będą idealne wtedy w waszym przypadku. Fajna propozycja na lato pod numerem 10. Paradise Garden, Le Beau, Jean-Paul Gaultier. Pod numerem 9 propozycja od marki, która bardzo często prezentuje bardzo dobry stosunek ceny do jakości. Mowa tutaj o marce Versace i pod numerem 9 znalazły się perfumy Versace Man on Fresh. Jest to świeża kompozycja, jak sama nazwa wskazuje. Mamy tutaj sporą dozę cytrusów, jednak nie jest to taki typowy cytrusowy letni świeżak, jakich wiele mamy na perfumowym rynku. Są to perfumy nieco inne. Są doprawione nutami aromatyczno-przyprawowymi, nutami ziołowymi, nutami drzewnymi i wśród tych owoców cytrusowych pojawiła się tutaj również karambola z angielskiego starfruit, czyli ten taki gwieździsty owoc, która dodaje dosyć unikalnego, swoistego sznytu tym perfumom. Perfumy te świetnie sprawdzają się w wysokich, nawet upalnych temperaturach, fajnie odświeżają. Są świetną propozycją do użytku codziennego w letnie dni czy ciepłe wieczory. Jeśli chodzi o parametry, to wiele osób gdzieś tam na forach internetowych narzeka. Ja powodów do narzekań nie widzę. Trwałość około 7 godzin, jak na letniego świeżaka to całkiem niezły wynik. Projekcja jest na poziomie raczej umiarkowanym, niezbyt dalekosiężnym, ale w upalne dni w sumie nie o to chodzi, żeby zagłuszać całą swoją okolicę swoim zapachem. Chodzi tutaj o to, żeby fajnie się odświeżyć, ochłodzić za pomocą takiego zapachu i te perfumy świetnie się w tym sprawdzają. Także Versace Man on Fresh polecam. Bardzo ładny, poręczny flakon, chociaż mój niestety jest testerem bez korka i troszeczkę go <laughs> zmaltretowałem, co widać tutaj na mojej prezentacji flakonu w tym filmie. Jednak sam zapach jest przeciekawy, przecudowny, latem sprawdzi się idealnie, nie jest zbyt drogi, co również jest dużą zaletą, także polecam Wam sprawdzić Versace Man on Fresh, na pewno nie będziecie zawiedzeni. Pod numerem 8 nieco inne perfumy, perfumy dla miłośników nut herbacianych. Są to perfumy Banana Republic 78 Vintage Green i te perfumy pachną, mówiąc tak w dużym skrócie, jak herbatka z cytryną. Mamy tutaj orzeźwiającą, chłodzącą nutę zielonej herbaty z dodatkiem nut cytrusowych i od samego początku daje to taki właśnie efekt cytrynowej herbaty, efekt orzeźwiający, efekt ochładzający. Jednak jeśli te perfumy podtrzymacie na swojej skórze nieco dłużej, to w drugiej połowie trwania zapachu na skórze, gdy już te perfumy zaczynają mieć wyczuwalną nutę bazy, będziecie czuli również nutę wetywerii, która jest taką charakterystyczną zieloną, chociaż tutaj może nie taką zieloną, lecz bardziej suchą nutą wetywerii, co daje również bardzo ciekawy, fajny i unikalny efekt. Jeśli chodzi o parametry, to może nie jest za wesoło. Trwałość na mojej skórze to mniej więcej 6 godzin z raczej delikatną projekcją, ale jak już mówiłem, w upalne dni nie chodzi o to, żeby emanować zapachem na kilometry. Zapach może się trzymać bliżej skóry, jest to również zaletą w tym przypadku. Także jeśli chodzi o to, to jest tutaj całkiem przyzwoicie. Parametry może nie powalające, ale jak na letniego świeżaka to jeszcze nie jest źle. Także jeśli lubicie cytrynową, zieloną herbatkę w towarzystwie nut drzewnych, w towarzystwie lekko gryzącej suchej wetywerii w bazie, to polecam Wam jak najbardziej przetestować Banana Republic Vintage Green. Dostępność zapachu może nie jest jakaś duża, ale da się go znaleźć, także polecam przetestować fajnego herbaciaka na letnie i upalne dni. Pod numerem 7 jest tutaj jedna z nowszych wariacji na temat bardzo dobrze znanego klasyka. Mowa tu oczywiście o Terre d'Hermès i o letnim flankerze, że tak powiem, o nazwie Eau Givrée. Jest to bardzo orzeźwiający, bardzo pobudzający do życia zapach. Jest w nim oczywiście wyczuwalne klasyczne DNA klasycznego Terre d'Hermès, jest ta wetyweria, są te takie nuty mineralno-ziemiste. Jednak to, co w tych perfumach najmocniej zwraca na siebie uwagę, to cytrusy i mowa tutaj o cytrusie zwanym cytronem, chociaż moim zdaniem ten cytron w tych perfumach wybrzmiewa Bardzo grejpfrutowo. Grejpfrut w składzie nut zapachowych tych perfum nie jest deklarowany, ale cytron w dodatku pozostałych nut zapachowych daje według mnie tutaj mocno grejpfrutowy efekt takiego cierpkiego, soczystego, wręcz lekko brudnego, że tak powiem, grejpfruta, co latem daje naprawdę niesamowity, chłodzący, wręcz oszroniony efekt, taki jak mamy również na flakonie tych perfum. Do czego bym się w tych perfumach przyczepił? Przyczepiłbym się do parametrów, ponieważ w tej cenie oczekiwałbym czegoś więcej. Na mojej skórze Eau Givrée trzyma się około 6 godzin z projekcją raczej blisko skórną, nie emanuje zbyt daleko. Chciałoby się, żeby było trochę lepiej, mimo wszystko płacąc taką sumkę za taki flakon. Jednak mimo wszystko nie ma nad czym ubolewać i jestem w stanie to przeboleć, bo sama kompozycja zapachowa jest naprawdę wyśmienita. Daje świetne orzeźwienie w upalne dni, pasuje do każdej stylówki, pasuje do każdej sytuacji, pasuje zarówno na co dzień, jak i do bardziej eleganckich stylówek, pasuje jako zapach office scent, jako zapach do pracy, jako zapach biurowy, nie jest męczący, nie jest przytłaczający i to jest naprawdę na duży plus. Ja z perfum grejpfrutowych bardzo lubię perfumy Dolce & Gabbana Light Blue Forever lub Light Blue Italian Love. Niestety zostały one wycofane na rynku wtórnym, kosztują w sumie sporo więcej niż nowy flakon Eau Givrée. Może Eau Givrée nie jest identyczne jak wymienione przed momentem Dolce & Gabbana, jednak mimo wszystko ten flanker Terre d'Hermès jest naprawdę udany. Moim zdaniem iście grejpfrutowy, jakość składników na wysokim poziomie, nie czuć tutaj sztuczności, jest naprawdę jakościowo, jest naprawdę pięknie. Polecam sprawdzić Terre d'Hermès Eau Givrée. I pod numerem 6 perfumy z nieco innej półki zapachowej, perfumy, których długi czas wyszukiwałem. Chodzi tutaj o perfumy Etat Libre d'Orange You or Someone Like You. Czemu długo tych perfum wyszukiwałem? Swojego czasu miałem fazę na miętę w perfumach i szukałem takiej mięty idealnej i w tych perfumach właśnie taką idealną miętę znalazłem. Są to perfumy, w której właśnie dominującą nutą jest nuta mięty i to nie jest taka mięta, wiecie, wysuszona, ziołowa, nie jest to taka mięta herbaciana, tylko jest to taka soczysta, świeżo zerwana mięta ogrodowa, mięta zielona i kojarzy mi się trochę z miętowymi gumami do żucia. Taki właśnie efekt dzięki tym perfumom można uzyskać. Są one podane w towarzystwie nut ziołowych, w towarzystwie suszonych ziół, bym powiedział nawet suszonych kwiatów, w towarzystwie również nut cytrusowych, jednak te cytrusy są dość mocno schowane na drugim planie, także mamy tutaj takie, powiedzmy, lekkie mojito, chociaż nie do końca.
Perfumy bardzo orzeźwiające, świetnie sprawdzają się podczas letnich upałów, perfumy jak najbardziej uniseksowe, zarówno na mężczyznach, jak i na kobietach będą leżały naprawdę dobrze. Pod względem parametrów również jest całkiem przyzwoicie. Na mojej skórze około 8 godzin trwałości z projekcją umiarkowaną. Perfumy będą pasowały do codziennego użytku, do bardziej eleganckiego może niekoniecznie, chociaż na upartego można bez problemu również w takich sytuacjach te perfumy zastosować. Jednak moim zdaniem użytek typowo codzienny, nawet użytek do pracy biurowy w tym przypadku będzie jak najbardziej <laughs> zalecany. Etat Libre d'Orange, You Are Someone Like You. Jeśli lubicie nuty mięty w perfumach, to w tych perfumach mięty jest naprawdę bardzo dużo i możecie poczuć do nich miętę. Polecam sprawdzić, polecam przetestować i jest to szósteczka w dzisiejszym zestawieniu. A pod numerem 5 perfumy, które dosłownie na dniach dołączyły do mojej kolekcji. Perfumy Simone Andreoli Malibu Party in the Bay. Jak sama nazwa tych perfum wskazuje, mogą się one kojarzyć z popularnym likierem Malibu. Jak najbardziej skojarzenia tutaj są trafne. Perfumy te w dużej mierze przypominają ten właśnie likier. Mamy tutaj nutę kokosa, mamy również nutę limonki, mamy nutę cukru, rumu, odrobinę również nuty zielonych. I perfumy te bardzo skradły moje serce, ponieważ ja jestem wielkim fanem kokosa i kokos w tych perfumach bardzo przypadł mi do gustu. Nie jest to perfidnie, nie jest to mocno podany słodki, mdły kokos. Kokos w tych perfumach jest taki jak w likierze Malibu. Lekko słodkawy, ale nie przytłaczający, fajnie dopełniający całej kompozycji, <clears throat> chociaż w momencie otwarcia bardziej od kokosa wyczuwalna jest soczysta, dosyć naturalnie brzmiąca limonka. Jakość składników jest tutaj na wysokim poziomie. Jakiejś zbytniej syntetyczności nie czuć, chociaż gdzieś tam w tle da się ją mimo wszystko wyczuć. Ja tutaj wyczuwam sporą dozę ambroksanu, która myślę, że została zastosowana po to, żeby przedłużyć trwałość tych perfum. Im dłużej zapach wybrzmiewa na skórze, to do nuty limonkowej zaczyna powoli dołączać nuta kokosa, która coraz bardziej z minuty na minutę, z godziny na godzinę staje się bardziej wyczuwalna i daje to taki fajny właśnie efekt. Może nie mojito, bo mięty tutaj nie mamy, ale jest całkiem fajny kokosowo-limonkowy, tropikalny efekt. Perfumy sprawdzą się idealnie letnią, nawet upalną porą.
Mimo swojego lekko słodkawego charakteru nie będą przytłaczały nawet w upały. Parametry są całkiem niezłe, około 9-godzinna trwałość. Projekcja na początku dosyć spora przez pierwsze 2 godziny, potem siada bliżej skóry, ale cały czas daje o sobie znać, cały czas to Malibu jest na skórze wyczuwalne. Cena jest dosyć wysoka niestety, ale no cóż, jeśli jest się <laughs> fanem i miłośnikiem kokosa, to trzeba było to przeboleć. Simone Andreoli, Malibu Party in the Bay, fajna propozycja na lato, do luźnych wyjść, do luźnych stylówek, do typowo wakacyjnych, chociaż nie tylko, imprezowo czy wyjściowo również te perfumy można na spokojnie zastosować. Jak najbardziej polecam Wam je przetestować. Pod numerkiem czwartym tuż poza podium znalazły się moje ulubione perfumy z niebieskiej serii Blu Mediterraneo Acqua di Parmy. Mowa tutaj o perfumach Fico di Amalfi. Jest to świetna, wręcz idealna letnia propozycja, która nawet podczas letnich upałów będzie fajnie umilała Wam dzień. Jak te perfumy pachną? Jak sama nazwa wskazuje, głównym motywem jest tutaj motyw figowy, jednak nie jest to taki czysty figowy owoc. Ja bym powiedział, że jest to figa zblendowana razem z figowym liściem. Jest tutaj sporo zieleni, oprócz tej figowej lekkiej słodyczy. No i ponadto mamy tutaj nuty cytrusowe, które również dodają świeżego kopa, dodają troszeczkę kolorytu całej kompozycji. Jeśli chodzi o parametry, to może nie jest jakoś super, ale nie jest źle. Niektóre Acqua di Parmy wybrzmiewają dużo krócej i dużo gorzej. W przypadku Fico di Amalfi perfumy te na mojej skórze mają trwałość około 6-7 godzin z projekcją raczej umiarkowaną, nienachalną, bardziej blisko skórną. I są to perfumy moim zdaniem do użytku bardziej codziennego, niezobowiązującego, do użytku wakacyjnego, na jakiś letni wypad do ciepłych krajów będą myślę, że świetnym wyborem. Ja te perfumy najbardziej lubię z całej niebieskiej linii Blu Mediterraneo Acqua di Parma. Jest to mój faworyt, są to moje ulubione perfumy z tej serii i mogę Wam z czystym serduchem je polecić. Jest to czysty unisex, będzie pasował zarówno mężczyznom, jak i kobietom. Cena jest troszeczkę duża, ale jeśli sprawdzicie sobie ten duży flakon, to jest powiedzmy całkiem nieźle. Także Acqua di Parma, Blu Mediterraneo, Fico di Amalfi, figa zblendowana razem z zielonym figowym liściem oraz cytrusami. Świetny wybór na lato, na upały, na wakacje, do użytku codziennego. Propozycja idealna.
I otwieramy podium pod numerem trzecim perfumy, które znalazły się w zeszłorocznym rankingu, ale na lato są na tyle dobre, że skorzystam z nich jeszcze raz. W zeszłym roku zajęły miejsce pierwsze, dzisiaj umieściłem je na miejscu trzecim, ale uważam, że to jedno z najlepszych mainstreamowych perfum na lato. Mowa tutaj o Dolce & Gabbana Light Blue Eau Intense. Perfumy niby banalne, niby oklepane, ale moim zdaniem na lato w mainstreamie niewiele jest perfum, które można nazwać lepszymi od tych. Mamy tutaj sporą dozę nut cytrusowych, doprawionych taką słoną, nawet bym powiedział dość mocno słoną morską wodą na drzewnej bazie. Wszystko jest tutaj podane w towarzystwie również nuty jałowca, która może nie dominuje, ale gdzieś tam w tle jest lekko wyczuwalna. Perfumy niesamowicie orzeźwiające, perfumy idealnie grające na skórze podczas ponad 30-stopniowych upałów, perfumy idealne do użytku codziennego, do luźnych stylówek, ale również do białej koszuli będą spokojnie pasowały. Możecie je również używać spokojnie jako office scent, jako zapach biurowy, zapach do pracy. Na pewno nikogo nie przytłoczą, będą bezpiecznym wyborem. Zawsze będziecie pachnieć świeżo, elegancko, klasycznie i niebanalnie, całkiem ciekawie. Także jeśli lubicie dużą dozę takich, bym powiedział, słonych cytrusów z dodatkiem nut drzewnych w bazie, to te perfumy będą świetnym wyborem. Dużo osób narzeka na parametry, moim zdaniem bezpodstawnie. Wystarczy troszeczkę mocniej te perfumy zaaplikować, że tak powiem podwójnie, po dwa psiki w jedno miejsce i wtedy spokojnie 8 godzin, przynajmniej na mojej skórze te perfumy się utrzymują z projekcją taką na poziomie umiarkowanym, czyli to, co latem jest moim zdaniem najbardziej pożądane. Także Light Blue Intense Dolce & Gabbana polecam sprawdzić na własnej skórze. Moim zdaniem jedne z najlepszych perfum mainstreamowych na lato. Jak lato, to i morze, jak morze, to i również morskie perfumy pod numerem 2. Moje ulubione perfumy morskie, czyli Profumum Roma Acqua di Sale i moim zdaniem jest to czysta morska kwintesencja zamknięta we flakonie. Mamy tutaj to wszystko, czego miłośnikom morskich klimatów potrzeba. Mamy słoną morską wodę, mamy wodorosty, mamy mirt, mamy dużo zieleni, mamy odrobinę iglaków w tle, mamy nuty ambrowe i wszystko jest podane w dość świeży, ozonowy sposób. Czuć tutaj naprawdę wysoką jakość składników, ani grama sztuczności w tych perfumach nie uświadczycie, co niestety również idzie w parze z bardzo wysoką ceną. Flakon tych perfum kosztuje bardzo dużo, ale mimo wszystko warto sprawić sobie nawet małą odlewkę i latem cieszyć się wysokojakościowym zapachem, który Na pierwszy rzut w nosa, <laughs> że tak powiem, przy pierwszym powąchaniu będzie dawał Wam jasne skojarzenia właśnie z morskim klimatem. Mi te perfumy bardzo kojarzą się właśnie z jakimś pobytem nad Morzem Śródziemnym, może nie z typowym wygrzewaniem się na plaży, ale takim nadmorskim spacerem wśród nadmorskiej zieleni. Mamy tam, jak już mówiłem, nuty wodne, mamy nuty takich zielonych wodorostów, mamy również nadmorską roślinność, mamy mirt, mamy nadmorskie nuty kwiatowe, mamy także odrobinę iglaków, czuć tam taki iglasty klimat, mimo że jest on mocno schowany na drugim planie. Jakość składników, jak mówiłem, bardzo wysoka, parametry również powyżej średniej na mojej skórze, około 12 godzin trwałości na spokojnie te perfumy robią. Projekcja w pierwszej fazie jest również bardzo duża, później siada bliżej skóry, ale cały czas jest mocno wyczuwalny i daje o sobie znać. Pasuje praktycznie na każdą okazję, do każdej stylówki, od codziennych, niezobowiązujących, luźnych wyjść do tych bardziej eleganckich i wieczorowych również te perfumy będą pasowały. Także polecam sprawdzić, polecam przetestować. Morski klimat, moje ulubione perfumy właśnie w takim morskim klimacie. Profumum Roma Acqua di Sale. A w tym roku szczyt letniego perfumowego podium zdobywa u mnie włoska nisza. Perfumy może niezbyt popularne, ale w sumie można uznać to za duży plus, ponieważ zbyt często ich na ulicy nie znajdziecie, a to według mnie duża zaleta. Chodzi tutaj o perfumy od włoskiej marki Acqua dell'Elba. Są to perfumy Acqua dell'Elba Blue Uomo, czyli wersja męska w takim granatowym, morsko-granatowym, prostokątnym flakonie z białą, lekko wpadającą w niebieski odcień etykietą, z łódeczką, jachtem, stateczkiem, jak zwał, tak zwał. I są to perfumy, które są dla mnie kwintesencją lata, zamkniętą właśnie w butelce, zamkniętą we flakonie. Perfumy te często są porównywane gdzieś na różnych perfumowych forach do popularnych perfum mainstreamowych Dior Homme Cologne. Tak, zgodzę się z tym, chociaż moim zdaniem Acqua dell'Elba ma dwa oblicza i to właśnie oblicze w stylu Dior Homme Cologne jest w otwarciu przez pierwszą mniej więcej godzinę do 2 godzin. Wtedy dostajemy mocny cytrusowy blast prosto w twarz. Mamy świeżo wyciśnięty cytrynowy sok w czystej postaci. Jest to mocno kwaśna, orzeźwiająca cytryna, bardzo naturalna, nie czuć tam detergentowej świeżości często spotykanej w perfumach typowo cytrusowych. Tutaj jest jak najbardziej naturalnie, mamy naturalny, wręcz drapiący po nosie, musujący w takim lemoniadowym klimacie cytrynowy sok. I tak mamy przez pierwszą mniej więcej godzinę, do 2 godzin maksymalnie, a potem zaczynają wychodzić nuty kwiatowe, które nieco ocieplają, nieco wysładzają nam tą kompozycję, zaczyna robić się bardziej landrynkowo i po 2 godzinach i do samego końca już trwania tych perfum na skórze zapach tych perfum przypomina inne perfumy mainstreamowe, mianowicie kolejne świetne perfumy letnie, czyli Chanel Allure Homme Sport Edition Blanche. Tyle, że w Edition Blanche mamy troszeczkę takiego, bym powiedział, nawet ciastkowego, waniliowego klimatu. Tutaj jest również kremowo, są takie kremowe cytrusy, jednak z dodatkiem nut kwiatowych, ale cały czas przywołuje mi to w pamięci dobrze znany motyw od Chanel. Jest to naprawdę fajny efekt, są to perfumy nietuzinkowe, niebanalne, wyjątkowe, sprawdzą się i idealnie będą grały w ciepłych, a nawet upalnych ponad 30-stopniowych letnich temperaturach. Perfumy raczej do użytku codziennego, chociaż do bardziej eleganckich stylówek, do białej koszuli, do garniaka nawet byłbym je w stanie również założyć. Parametry może nie są powalające, ale 7 godzin na spokojnie te perfumy wytrzymują. Projekcja jest raczej na poziomie umiarkowanym, niezbyt dużym, ale latem o to właśnie chodzi, żeby fajnie nas to otulało, a nie przybijało całej naszej publiki, całego naszego otoczenia. Także perfumy numer 1 w tym roku na tegoroczne lato 2024, Acqua dell'Elba Uomo Blu. Świetna propozycja, nietuzinkowa, wyjątkowa, sprawdźcie sami, zapach niezbyt popularny i moim zdaniem jeden z najlepszych letniaków ever. I to byłoby na tyle, moi drodzy. Zostawcie kciuk w górę pod filmem, jeśli Wam się podobało. Zostawcie również suba na moim kanale, jeśli chcecie być na bieżąco z moim perfumowym contentem. Dajcie znać w komentarzach również, jakie są Wasze ulubione letnie perfumy, które sprawdzają się idealnie w letnich, gorących, upalnych temperaturach. Napiszcie również jakieś sugestie, jakąś konstruktywną krytykę, co powinienem w filmach poprawić, jeśli coś Wam się tutaj nie podobało i uważacie, że powinienem to jakoś zmienić. No i cóż, niestety znowu w takich wyjściowych, polowych warunkach gdzieś na parkingu, ale staram się wykorzystywać każdą wolną chwilę, żeby być z Wami co tydzień, żeby nie omykać, żeby ten perfumowy content ode mnie pojawił się tutaj w miarę regularnie. Także za jakość z góry przepraszam, ale mam nadzieję, że nie wyjdzie to jakoś źle. No i cóż, zapraszam na kolejny odcinek Perfumaniaka. Mam nadzieję już za tydzień. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć, do następnego razu.